Jak pani patrzy na to, co się dzieje w Sejmie, bo od tygodnia protestują tam rodzice dzieci niepełnosprawnych, to trzyma pani za nich kciuki, to myśli pani, tak, walczcie, bo to ważne, czy tak, walczcie, ale może nie w ten sposób?
Całym sercem jestem z nimi. Uważam, że sprawa jest bardzo istotna i ważna. Mogę tylko powiedzieć tyle, że na pewno bym robiła to zdecydowanie delikatniej. Natomiast to nie załatwia problemów niepełnosprawnych. To w minimalnym stopniu poprawia byt rodziny z dzieckiem niepełnosprawnych.
Mówimy o tych pieniądzach, o których jest mowa, o które toczy się ten bój.
O tych pieniądzach mówimy, tak. Tak, bo powinna ulec zmianie cały system wsparcia niepełnosprawnych powinien być przebudowany w tym kraju. Bardzo mnie boli, jak słyszę, że w maju to budżet jest już zamknięty. Bardzo przepraszam, ale te matki, bo ja z nimi byłam, wychodziliśmy na ulicę przez 5 lat. To znaczy, że można było pomyśleć o tym, aby ten budżet był zaplanowany w którymś roku. Niestety, każda podwyżka, z przykrością muszę stwierdzić, była tylko wtedy, kiedy matki z dziećmi chorymi wyszły na ulicę.
Jak to się stało, że 5 lat toczy się bój o rzeczy fundamentalne, podstawowe, bo co do jednego wszyscy są zgodni, te pieniądze są zbyt małe.
System wsparcia osób niepełnosprawnych nie był przebudowywany od wielu, wielu lat, więc ja myślę, że w tej chwili po prostu do ludzi dociera wiadomość, że trzeba coś z tym zrobić.